Jak myślicie, kto wygra to starcie? Ten gość z toporem, czy ten gość, który nie zostawił łapki w górę? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dzień dobry moi drodzy, witam was w grze Dungeons and Kingdoms. Tak się składa, że dzisiaj ta gra pojawia się w formie wczesnego dostępu na Steamie. Ale mówiąc całkiem szczerze, wydaje mi się, że trochę za szybko. Ale o tym zaraz przekonacie się sami. Tam coś się dzieje. Halo? Jesteście tu? Ej, o kurde! To chyba ja wiem, co się stało jednak z moimi ludźmi. Mam pochodnie! Nie umrzemy. No na F niby można kikać, ale ja nic nie... Mogę drzeć mordy. Gdzie ten dach się robi? Ja tu jestem! Na razie możemy grać tylko w sandboxa albo tryb kreatywny, więc zagramy w sandboxa i możemy stworzyć własną piękną postać. Niestety większość jest obecnie zablokowana. No cóż, więc będziemy takim pięknym chłopkiem. Mogę mu zmienić nawet kolor skóry. Piękny jesteś. To będzie Ruter San. Czemu z dużej? Nie wiem, ale Ruter San. Enter, nie. Krzyżyk. Znaczy, jaki krzyżyk? Ptaszek. Jaką chcemy brodę? Okay, dobra, nie będzie coś takiego. Całkiem piękny. No to lecimy. Przed wszystkimi czasami. Albo przed tym czasem. Ściana tekstu. Lepiej zacznijmy. Płyniemy! Ja tam jestem, na tej wspaniałej łódce. I to są moi ludzie ogólnie, bo tutaj możemy zarządzać też ludźmi, żeby budowali razem z nami całą wiochę. I chyba nad nimi można sterować. No to no, dawaj gościu, spokojnie, <laughs> wychodź. Chyba trochę pijany jest nasz kolega. <laughs> Oni tu wszyscy są pijani. Dobra, udało się wyjść. No dobra, jesteśmy. O nie, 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 nie podchodź do mnie. No i tak, wygląda w sumie fajnie, tylko <laughs> kolega mnie goni. Nie zostaw mnie, nie chcę jeszcze z tobą rozmawiać, zostaw mnie. Pomocy! Jakiś dziwny człowiek mnie goni. <laughs> Uciekamy. Ja wracam na statek. Dobra, przede wszystkim ja bym chciał to wyłączyć. Interfejs w tej grze, zaraz zobaczycie, jest dość... No jest, to jest chyba najlepsze określenie. Uciekam. Aaaa! On mnie goni! On potrafi chodzić pod wodą. Kolego, możemy porozmawiać w taki sposób? To będzie wspaniała rozmowa. <laughs> Hello! Ja nie chcę tutoriala, ja już sobie przeszedłem sam tutorial. Daj mi grać. I zostań tam, kolego. Kolega się ukrywa pod wodą. Można? Można. No serio on tam został. <laughs> I bardzo dobrze. Ja żyję!
Ja żyję!
Ciekawe, czy można na ten statek dopłynąć. Ja mogę z tego korzystać? Niezbyt. Więc mamy trójkę ludzi i oni mogą dla nas pracować, nie? Zbudujemy tu piękny dom i będziemy walczyć z goblinami na pewno. Jak tu się buduje, zapytacie? No, wspaniały sposób. Czekajcie. Najpierw tak, takie się włącza interfejsy. Tutaj mamy wszystkich ludzi. I tu przechodzimy do zakładki z pracami. I możemy powiedzieć, że ktoś ma zbierać kijki na przykład. I tu klikamy dodaj pracownika. I ktoś tam został pracownikiem. A, bo ona nie ma gdzie zostawiać tych przedmiotów. No dobra, dobra, dobra. Tu jest prosty teren, tu się rozbudujemy. Tu się buduje. Piękny interfejs. 10 na 10. Ognisko zrobimy. Nie, najpierw musimy im dać coś, żeby składali. O, tutaj open storage, klik, jest open storage. I myślicie, że to koniec? Nie, bo trzeba tu kliknąć, żeby zaczęli budować i wtedy dopiero się zacznie budować. To jest bardzo skomplikowane, nie zrozumiecie. To tu zrobimy ognisko, tylko że ono nie będzie, bo muszę jeszcze raz wejść w B I teraz powiedzieć, że budujemy to i teraz się z jakiegoś powodu pojawia flaga i na tę flagę jeszcze trzeba postawić gdzieś. No i teraz dopiero się będzie budowało, o ile przydzielimy tu kogoś albo sami to zrobimy. Dobra, i to jest aktywne i to mogą budować, tylko jak rozumiem, nikt tego nie zrobi, bo nikogo tu nie ma. Od dzisiaj budujesz. Znaczy ja też to mogę robić, ale po co ja mam to robić, jak inni mogą to robić? Czy ty będziesz budować? Czy ty zbierasz pieczarki jeszcze? Ja liczę na to, że sam to zbudujesz. W ogóle czemu tutaj leżą belki? Mogę to podnieść? O kurde, jaki jestem potężny! <laughs> A mogę więcej niż jedno nosić? Nie mogę. <laughs> A mogę to tak przesuwać. O, dostarczę belki do budowy domu, bo później jeszcze dom tu zbudujemy. Tak, to jest ekwipunek. Mogę to gdzieś, coś, na coś? Nic z tym nie zrobię. Do końca życia będę to nosił. Dobra, ja bym chciał odłożyć. Mogę to tu odłożyć? Tu, klik, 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 klik. Nie mogę. Chyba że odłożyłem. Odłożyłem czy nie odłożyłem? O, to jest pytanie. Nie. Znaczy tak? Odłożyłem, no. O, ale potężna kobieta. Dobra, zrozumiałem już, jak się odkłada. Tylko że to wtedy lata w powietrzu. Ale mogę to ruszać? Nie mogę już tego ruszać, jak ja to odłożę. To wspaniałe królestwo nam się uda tu zbudować. Bo ja chyba mogę podnieść teraz siekierkę, o ile ona zrobiła za mnie. Tu jest wood mallet. Można bić? Nie, nie można bić. A nie, tu jest taka postawa agresywna do walki przeznaczona. Patrzcie, jak ja jestem agresywny. I pyk! I pyk! Zrobiłaś siekierkę. Ewidentnie masz siekierkę. A kolega dalej tam stoi pod wodą? Niech mu się tam wiedzie. Kładziemy kamyk. Pyk, pyk, pyk. Czas do pracy. No to pracujemy, o co ci chodzi? Tu się robi ciemno już, nie? Trzeba zrobić to ognisko jak najszybciej. A gościu się opierdziela, gdzie on w ogóle zniknął? Tam. Mogę więcej niż jeden kamień podnieść? Mogę. Mogę 3 na pewno. Mogę 4. Mogę 4. No dobra, 4 kamienie biegną. Dokładaj kamień. Dokładaj kamień. A, jeszcze jednej rzeczy się nauczyłem. Można podbiegać i w czasie biegania, jak klikniecie, to zaczynacie odlatywać. <laughs> Patrz, już kamień nie jest potrzebny. I co teraz zrobisz? Będziesz płakał i dołożysz tam kamień? O, Stone Axa biorę. Będziemy mieli siekierę. Muszę pomóc trochę w budowie. Dobra, i teraz możemy to podpalić. Pokaż, że coś potrafisz. O, udało się. Będzie nam chociaż ciepło. O nie, wyszedł. Chłop z wody wyszedł. Se usiądzie przy ognisku. <laughs> No się zmoczył, teraz musi trochę wyschnąć, nie? Możemy coś budować do spania, bo tutaj można miasta jakie i zamki. No na razie tylko takiego logbencha mogę. O, co oni się... Wo, co oni chcą? Co oni chcą ode mnie? Chyba wkurzeni są, że jest ciemno i nie mają co, ale jedzenie to mamy gdzieś. Dobra, czekaj ta, bo ja muszę pochodnie zrobić. Player, handicraft, jest tu pochodnia? Szczerze nie widzę. A jakbym wziął sobie takiego wood cluba, to mogę podpalić? Może tak się da. A jest sleep. Dobra, śpimy, aż będzie jasno. No nie, nie chcę spać. Co za świnia? To będziemy w ciemnościach grać. I am going to make wood club.
I feel quite hungry.
No do spania idź. Tu jest za ciemno, żeby coś robić. Do spania. O, take burning stick. To samo było z siebie. Dobra, mam pochodnie. Nie umrzemy. A mogę nią walczyć? Mogę. Wow.
I to się tak pali w nieskończoność? Jak tak, to spoko nawet. Dobra, a teraz pójdziesz spać, byku? Time for sleep. Nagle mu się zachciało spać. Dobra. No to śpij z tą pochodnią. <laughs> Będzie mu ciepło przynajmniej w plecki. O kurde. Oni są głodni. A mamy tu gdzieś wskaźnik głodu, bo ja nic nie widzę. Bo tu grzyby przecież zbieraliśmy. Weźcie sobie grzyby, zjedzcie. Przepraszam, to już jest ranek? Ja bym nie powiedział. A w ogóle co się stało z moją siekierą? Tej, gdzie jest moja siekiera? Kto mi ukradł siekierę? Gdzie jest moja... Halo? Siekierę ktoś mi... Czy ja cię mogę popychać? <laughs> Tak, spadaj z tej wioski. A jest siekiera. Oni się tu wszyscy trzęsą. To pewnie z głodu. W ogóle to jednej osoby nam brakuje. No i mamy grzyba. Mogę go zjeść? Czy ja noszę tego grzyba cały czas? Jak się je grzyby? Zjedz. Zjedz tego grzyba. A jak tak zrobię, będę bronił się grzybem. Czekajcie, podejdźmy gdzieś, gdzie coś więcej widać. No na F niby można kikać, ale ja nic nie... Mogę drzeć mordę. Dobra, grzyba odkładam tutaj, bo <laughs> nie wiem, co z tym zrobić. Jeszcze mogę zaplanować dom. Tu będą fundamenty. Nie, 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 tak nie. Nie to. To, gro, ja chcę to zrobić długie. Długie, długie, rozumiesz, gro, długie. Nie chcę tu. Ja chcę tu. Gro, ja chcę tu. Dobrze, gra sama mnie zmusza do tego, że mam inaczej zbudować, no. Tu, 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 nie tu, tu. Ja bym chciał tu, ja bym chciał tu. Może tu? Gro, <laughs> błagam cię. Ja bym chciał tu, tu i tu i połączyć to. I teraz tu, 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 tu. Brawo, udało się. A to dopiero pierwszy krok. Gro, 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 gro. Brawo. Jest podłoga. Chcemy ścianę. A tu chcę okno, tu chcę okno. Ty bez jaj wszędzie muszą być ściany? Ty bez jaj wszędzie muszą być okna? Czemu te drzwi wydają się mniejsze niż ta dziura? <laughs> Jak to będzie działało? <laughs> Chcę zobaczyć, jak działają. Naprawdę, to będzie cudowne. Teraz tylko dach. Ta gra uczy, że budowanie to nie są proste rzeczy, moi drodzy. A ja tu nie przejdę przez te drzwi. A, mogę otworzyć te drzwi, które tak naprawdę jeszcze nie istnieją. Czego nie... O mój Boże. Jak mamy to... Jaki wielki ten dach. Gdzie ten dach się robi? Ja tu jestem! O mój Boże! Tam się robi dach, ale on się robi nie tak, jak ja bym chciał. Tylko tu będzie wielka dziura na środku, ale <laughs> patrząc na te drzwi, to... To jest walka! To jest walka o lepsze jutro, moi drodzy. Naprawdę. <laughs> Będzie coś takiego. <laughs> Co to jest? Co to jest? To <laughs> jest silos rakietowy chyba, który się właśnie otwiera. <laughs> Proszę to zbudować, gro. Ja wierzę, że wam się uda. Więc wierzę, że sobie poradzicie. Kurde, no teraz jest super jasno. Zrobił pałę. No nosisz tę pałę w bardzo ciekawy sposób. Nie za bardzo wiem, co zrobić, żeby ją pod czwórkę dać. Ja musiałbym ją jakoś wydropić na dół, na ziemię i wtedy bym mógł ją ogarnąć. A tak to... Udało się? Zniknęła? No, nie wiem. Chyba zniknęła, ale ona zniknęła, zniknęła. No cóż, będziemy się klepać siekierą w takim razie. Ja tu wrócę kiedyś i zobaczę, co zbudowaliście. Ten dom ma powstać, rozumiecie? Zapytacie, Lutelu, a jakie misje? Bo ja muszę pogadać z kimś. Ja nie wiem, czy ten śpioch tutaj nie daje misji, ale... O, byku. Ale bo on by chciał samouczyć. Nie, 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 nie. Ja nawet nie wiem, gdzie biegnę. Weź sobie te pochodnie może. Dobrze, że ona nie gaśnie.
Jak na razie to ja nic nie widzę. Gdzie tu można jakichś ludzi znaleźć? Jak nas wywieźli gdzieś, nikogo nie ma. Tak całkiem szczerze, moi drodzy, tu chyba nic nie ma. Albo ktoś stwierdził, że ukryje jakieś miasto czy cokolwiek 100 kilometrów od miejsca, w którym respi się gracz. Szczerze, wracamy.
One eternity later.
What? <laughs> Tam mi się utknęło, jak postanowiłem tu skoczyć. Na szczęście jest tutaj taka opcja, ale boję się, co się stanie. Uwaga. O, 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 o. A gdzie moi ludzie? No dobra, jest ognisko. A ten tu śpi. Tu ewidentnie nic się nie zbudowało. A gdzie moi ludzie? Czy oni za mną poszli? O nie, nie <laughs> mówcie mi, że oni za mną poszli, gdzieś się zgubili w lesie. Tam coś się dzieje. Halo? Jesteście tu? Ej, o kurde! To chyba ja wiem, co się stało jednak z moimi ludźmi. Ktoś ich zaciupał. Jakiś potwór dziwny. Co to jest? <laughs> Ja poszedłem gdzieś i mi ludzi zaciupali. Jakieś robale, co to jest? Idź stąd. Ty bez jaj, robalu, ty zabiłeś mi wszystkich ludzi? Pyk! Wow, nie trafiłem chyba. Wow, nie biegnij w to, co ty robisz, hopie. No dawaj z mieczyka. Wal. Dostał. Ol, fuj, jakimś kwasem tutaj. Dawaj, no gościu, masz miecz. Ile ty będziesz walił z tego miecza? Wal. Dobra, udało się. Pokonane? Mogę coś z tego zebrać? Kolego, co ty tam robisz? Ja chyba nie chcę wiedzieć, co tam się dzieje. Kolega dalej się trzęsie. Gościu, dasz mi zadanie? O, jest! Da mi zadanie. Czy mogę coś zrobić? Zaczynamy. Będziemy się klepać. Co prawda wolałbym miecz i wolałbym, żeby kolega się nie trząsł. Idziemy do kopalni. No muszę iść sam. Idziemy szukać Waldemara. Mogę kolegę zabrać ze sobą co najwyżej, żeby się tak nie trząsł. Także tego. Ja tu czekam, aż się załaduje ta kopalnia. Bo się załaduje, prawda? Chyba mi się to nie załaduje. Dobra, wczytałem. Mamy to zadanie. Kolega mój zmienił trochę wygląd. Ten się dalej trzęsie. Ej, i straciłem pochodnie. A nie, niby nie straciłem. Gacie mi się palą. Załadowało się. O kurde, udało się. Tylko szkoda, że zmieniłem wygląd. No ale. No siekiera może nie jest najlepsza broń, ale dwie pały, które gdzieś tam niby zmiałem, to zniknęły. Jest kopalnia. Jakiś troll zaraz wyjdzie, kurde. No, musimy Waldemara znaleźć. To może być trudne. Nawet klimatycznie się zrobiło. Tylko uwaga, tak, <laughs> tu są gobliny. <laughs> Gdzie jest jakiegoś piękniejszego goblina? Tum, to, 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 tum, to, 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 tum, to, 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 tum. Dobra, dobra, spokojnie, przyjacielu. I walimy. Dostał! Kurde, ileż na ciosa poszedł, ale nie da się nic zbierać z nich. Teraz to w ogóle interfejs mi zniknął. Gro? Gdzie jest mój interfejs? Grałem bez interfejsu, będzie trochę trudniej. Ej, mam martwego piksela!
To jest w grze, czy mi się zrobił martwy piksel? <laughs> No i trochę mi się zrobił martwy piksel. To wszystko przez tę grę. Jak macie na nagraniu na środku kropkę, to to nie jest jednak mój martwy piksel, ani wasz martwy piksel, tylko zrobiła się kropka. Natomiast jeśli nie widzicie kropki na środku ekranu, to mam martwego piksela nagle. Ty, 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 ty. Ktoś widział Waldemara? O, widzę goblina. Dobra, to idziemy w dobrym kierunku. Uwaga. Aj, jak się... Czemu on się odwróci? <laughs> Gościu, ty istniejesz? Ej, ja chyba nie istnieję. O nie! <laughs> Nie wiem, co tu się stało. Zgubiłem się. Przepraszam, nie mogę się ruszyć. Przepraszam, gdzie? Co? O nie, o nie! Znowu latam! Znowu latam! Nie mogę się ruszyć! Ciekawe, co teraz się stanie. Wow! Waldemar? Jesteś tam gdzieś? Może w taki sposób znajdziemy Waldemara. Waldemar, ja cię znajdę teraz. Oszukałem, żeby cię znaleźć. A może to jest wejście do jaskini? Nie, to jest Hawej. O kurde! <laughs> Co tu się dzieje? To jest wejście? Tak, to było wejście, okej. No to cóż, biegniemy wzdłuż ciał. Pany gobliny, spokojnie, bo jeszcze to przegram. Ej, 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 nie tak agresywnie. Dobra, jeden padł. Kurde, gościu, gościu. Oj nie! Gobliny mnie zaciupały! Nie! Jaka smutna muzyczka się włączyła. Goblin odchodzi, zadowolony ze swojego zadania. Przepraszam? Ja tu zostaję? Czy to jest koniec gry? Tak, wywaliło mnie do menu. <laughs> Ta gra się z tobą nie pierniczy, graczu. Cóż, moi drodzy, tak obecnie prezentuje się ta gra. Szczerze mówiąc, jakieś 2 lata za szybko pojawiła się we wczesnym dostępie. Dajcie znać, co o niej sądzicie. A ja w tym momencie się odmeldowuję.